Serdecznie witam. Dzisiaj mamy dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jest sobota. W dniu wczorajszym, w godzinach popołudniowych, odbyła się czternasta nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej w Radomiu, a jej tematem była mm, e, sytuacja finansowa Radomskiego Szpitala Specjalistycznego, której mm, miasto Radom jest w organie zarządzającym. E, Nadzwyczajna sesja została zwołana na wniosek radnych opozycyjnych. Wniosek został złożony w środę i wczoraj już została zebra-, ze-, przewodniczący Rady Miejskiej zwołał na dzień wczorajszy, em, tą sesję nadzwyczajną. Em, dziwnym przypadkiem akurat, e, radni opozycyjni, którzy złożyli wniosek o zwołanie tej nadzwyczajnej sesji, no, frekwencja ich nie dopisała. No, połowa radnych opozycyjnych się pojawiła, podczas gdy radni koalicji rządzącej prezydenta Witkowskiego przybyli no, w większości, w większości. Także tutaj oczywiście zaczęły się przepychanki słowne, które rozpoczęła pani wiceprezydent miasta Radomia z koalicji rządzącej. Zarzuciła właśnie radnym opozycyjnym, że złożyli wniosek o zwołanie nadzwyczajnej sesji, a nie dopisali. A przyszło ich połowę, czyli składają wniosek, a nie przychodzą. Z kolei mm, przewodniczący radnych opozycyjnych, klubu radnych opozycyjnych odpowiedział, że złożył wniosek w środę, a przewodniczący Rady Miejskiej ma tydzień czasu na zwołanie, także no tutaj w ciągu dwóch dni została zwołana ta nadzwyczajna sesja i nie każdemu terminy mogły pasować, natomiast wszystkim na pewno zależy na sytuacji radomskiego szpitala. Z kolei także tutaj sugerował, że przewodniczący Rady Miejskiej no, mógł troszeczkę wyznaczyć jakiś inny termin na, na przyszły tydzień, na wtorek, na środę, żeby było więcej dni od złożenia wniosku. Wtedy wszyscy mogliby się dopasować. A tak to prawdopodobnie z tego powodu, że to było w ciągu dwóch dni. Część radnych, właśnie radnych opozycyjnych nie, nie mogła się stawić na tej sesji, bo mogli mieć inne tam już zaplanowane zajęcia. Z kolei przewodniczący Rady Miejskiej w Radomiu wypowiedział się, że owszem, tak, wniosek radnych opozycyjnych został złożony w środę, ale on nie mógł zwołać na tej sesji na, na wtorek, na środę w przyszłym tygodniu, bo nie, bo nie było terminów, tylko był termin na dniu wczorajszym w piątek. W związku z tym, w związku z tym sesja została zwołana na piątek, czyli na dzień wczorajszy.
Na tą sesję zostali zaproszeni również przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia i Narodowego Funduszu Zdrowia. No ale w, w związku z tym, że głównie przez to, że to był krótki czas, czyli dwa dni, no odpowiedzieli, że no nikt nie będzie w tym terminie mógł się pojawić, a szkoda, bo, bo szykują się zmiany, jeżeli chodzi o działalność szpitali, rząd pracuje nad zmianami. No i radni miejscy w Radomiu chcieli wiedzieć, jakie, co się, co się szykuje, żeby się przygotować na ewentualnie niespodziewane rzeczy. No w związku z tym, że zabrakło przedstawicieli i Ministerstwa Zdrowia, i Narodowego Funduszu Zdrowia, to tej informacji nie uzyskali radni. Głównym punktem, głównym, główną częścią tej sesji było wystąpienie nowej pani dyrektor Szpitala Specjalistycznego w Radomiu, która właśnie przedstawiła, omówiła sytuację, nieciekawą sytuację, która no, do dwa tysiące piętnastego roku no, szpital miał tam jakieś zadłużenie, ale to jeszcze było w miarę tak nie zwiększało się. To zadłużenie się utrzymywało tam na jakimś poziomie, ale nie zwiększało się. Natomiast od, po dwa tysiące piętnastym roku aż, aż do, do, do teraz, czyli przez ostatnie dziesięć lat, to zadłużenie szpitala bardzo mocno idzie w górę i to jest niepokojące. To jest niepokojące, bo nie wiadomo, co się może stać, co rząd szykuje, jakie zmiany w szpitalnictwie szykuje, no i tutaj co, co dalej robić. No pani dyrektor, ta nowa pani dyrektor przedstawiła tą sytuację finansową, jaka jest. Rzeczywiście nie była ciekawa, ale przedstawiła jakiś plan taki, który rzekomo ma poprawić i to w znaczący sposób tą sytuację finansową Radomskiego Szpitala Specjalistycznego. Stwierdziła, że może nie uda się całkowicie wyleczyć tej złej sytuacji, ale na pewno znacząco poprawić. Jak będzie, zobaczymy, zobaczymy dalej. Na pewno sytuacja wróci na, na, będzie tematem, sytuacja Radomskiego Szpitala będzie tematem sesji Rady Miejskiej i to w najbliższym czasie, no bo tutaj różne rzeczy się mogą teraz dziać w związku z, w związku z tym, że rząd przygotowuje jakieś prace nad szpitalnictwem. Taką ciekawostką jeszcze było to, że wszyscy radni, wicepani, wiceprezydent, pani wiceprezydent, którzy występowali, zabierali głos, zaczynali od tego, że bardzo im na sercu leży los Radomskiego Szpitala Specjalistycznego.
Powiem szczerze, to, że to, to było takie, że aż w pewnym momencie zacząłem wątpić, że to jest szczere, dlatego że każdy mówi tak, jemu to zależy, jemu to zależy, tej zależy, tamtemu zależy los, tak, także to wiecie, jak ktoś tak się zarzeka, że mu zależy, leży na sercu czyjś los, to, to tak w rzeczywistości różnie to bywa i może mieć tam własny interes, w tym wypadku raczej interes partii. Ja tak sądzę, że, że tu nie los radomskiego szpitala, a interesy partii się liczą dla radomskich radnych, zresztą chyba nie tylko tutaj. No czekamy, co będzie dalej. Będę monitorował tą sytuację radomskiego szpitala i będę tu Was informował o tym i o innych działaniach Rady Miejskiej w Radomiu. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.